Witam w kolejnym odcinku Kulturalnego Zamku. Za nami intensywny czas ferii zimowych. W pierwszym tygodniu odbyły się spotkania czytelniczo-ekologiczne, w czasie których dzieci wykonywały masę fantastycznych prac plastycznych, brały udział w grach zamkowych, a także wykonały własne gry planszowe. W czasie ferii ruszyła nowa sekcja, sekcja garncarska i sekcja przyrodniczo-chemiczna. Zapoczątkowane w czasie ferii zajęcia kontynuujemy w czwartki i w piątki. Wszystkie informacje dotyczące wolnych miejsc na sekcji Świdwińskiego Ośrodka Kultury pod numerem sekretariatu widocznym na ekranie. Już drugiego marca zapraszamy Państwa na kolejny dzień z kinowymi hitami w Świdwinie. P N B Paribas Idę do kina ponownie w zamku. Tym razem w repertuarze zobaczymy Skarb Mikołajka, Koniec świata, czyli Kogel Mogel cztery, Sing dwa, osiem rzeczy, których nie wiecie o facetach oraz Gierek. Informacje dotyczące poszczególnych filmów zostały opublikowane na stronie internetowej Świdwińskiego Ośrodka Kultury oraz na naszym Facebooku. Pierwszy tydzień marca w Świdwinie to oczywiście Kaziuki. W tym roku obchodzimy trzydziestą jubileuszową rocznicę tego wydarzenia. Z tej okazji oprócz handlu przygotowaliśmy bogaty program artystyczny. Startujemy czwartego marca o godzinie jedenastej na Placu Konstytucji trzeciego Maja. W sobotę piątego marca o godzinie dwunastej zapraszamy mieszkańców miasta na barwny orszak Króla Kazimierza, który poprowadzi Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Gryfic wraz z grupą cyrkową. Następnie na scenie wystąpi orkiestra cyrkowa. O godzinie trzynastej startujemy z konkursem kulinarnym na potrawę kuchni kresowej. Przewodniczącym jury będzie Mateusz Gessler, znany z programów MasterChef Junior. Jednocześnie chciałabym poinformować, że przedłużyliśmy termin nadsyłania zgłoszeń do drugiego marca. Warto wziąć udział w naszym konkursie, bo czekają bardzo atrakcyjne nagrody. Zaraz po konkursie kulinarnym przewodniczący jury przystąpi do wielkiego gotowania potrawy kresowej, a następnie poczęstuje nią aż trzysta osób. W czasie Kaziuków odbędą się dwa spotkania autorskie. Na pierwsze zapraszamy w piątek o godzinie trzynastej do kawiarni Czytelnik.
A naszym gościem będzie poetka z Koszalina, pani Ludmiła Raśniak. W sobotę o godzinie siedemnastej trzydzieści rozpoczynamy spotkanie z jurorką naszego konkursu kulinarnego, Barbarą Zarębą-Szubą, która jest autorką książek Pomorska Książka Kucharska i Bajdurki Pomorskie. Jarmark Kaziukowy zaczynamy w piątek o godzinie ósmej, a kończymy w niedzielę o godzinie siedemnastej. Wszystkich serdecznie zapraszamy.